Dobra, to co bierzemy?
Ósemkę biorę.
Okej. Dobra, przerwę nagrywanie. Dawaj w miasto pojedziemy.
Ja.
Rozumiem, że trasę znasz.
Nie jest źle.
Jest bardzo dobrze, bym powiedział. Nie wiem, wiesz co, nie wiem, czy nagrywasz ty mi się też, ale chyba tak.
Chyba.
Właśnie, to jest 10. odcinek Let's Play World of Tanks. Ciekawe, jak sromotnie dostaniemy w tej bitwie w dupę.
Że aż mnie zaboli.
O, is. Dupa, biskupa nie trafia.
Tam na razie nie nagrywam Let's Play, bo po prostu mi się nie chce.
Mi też się nie chce, ale muszę. O, tiger.
Nie chcę, ale muszę, te?
Dostał tygrys. No i zniknął.
Chuj pompki strzelił.
Ale dostał. Za 5 sekund zginie, albo wcześniej.
Co ty wiesz o zabijaniu? Ty stara dupa jesteś.
Say hello to my little friends. Na razie dobrze się zaczęło.
Say hello to my big dick.
Ty nie oglądałeś tego filmu? Boże, z Alem Pacino?
Aha.
Scarface? Było Say hello to my little friends.
Jop, jop.
Pod samym końcu, na sam koniec filmu było taki tekst walno.
Enemy tankista.
Oh for fuck, oh fuck. Co tam?
No for fuck.
Co my tam mamy? Object 704.
Formany.
Ciekaw jestem, czy z BL10. A jak z BL10?
Formany!
Nie drzyj mordy.
Taki chuj.
Fucking skucha nie trafiłem.
Pamiętam, jak tutaj żeś zabił naszego typa w bitwie. Nie wiem czemu, w jakim celu, po co.
A, wiem. Już też sobie przypomniałem. Nie wiem. Niechcący przycisnąłem lewy przycisk myszki jeb i akurat na niego musiało być nacelowane. Nie wiem jak. Ale mniejsza z tym.
Fajnie. GW Pantera na strzał, a ja jej gąskę zdjąłem. Jeszcze tak stanęła, że za domkiem jest.
Miałeś farta.
Właśnie nie farta, ona miała farta. Oho, naleśniki idą.
O. Ja posprzątam i coś opierdolę.
Cyk. Tak, to jest jak mówiłem mamie, że będę nagrywał, żeby była trochę ciszej, jak będzie wchodzić.
Wpierdolę.
Chuj, musi mówić. Ale byś dostał ode mnie.
Kurwa dzicz. I chuj.
Ale byś dostał, też żeś mi wjechał. No i zabili mi go w dupę Rysia, no.
Aj, dojebał. Ich na szlówę go dojebał.
W dupę Linksa po angielsku.
<clears throat> No wreszcie to wygramy. Bo już normalnie łeb nie bolał.
Wreszcie zbiję jakąś gwiazdkę.
No. Exactly. Kurwa.
No co za menda, w ostatniej chwili się odsunął. No co za pedał, no.
No pedał, no co.
Teraz nie trafiłem, Boże, jak ja ślepy jestem. A nasze Su-101M kapuje.
Ahaha. Szajsy!
Co, na 10 tanków żeś wyjechał? A, Tiger.
Conqueror i Tygrys 2 jeszcze tam został.
Dobra, jadę po nich.
Tam i Ferdek zdjął gąskę.
Dobra, Tiger dwójka, zaraz go zajebił. Ale nie no, spoko bitewka.
Kierowca nie żyje.
A kto umarł, ten nie żyje.
Chuj, nie leczę go.
Już nie ma sensu.
Wiem.
Tak czy srak wygrana, szkoda kasy.
Oszczędzam na wszystkim.
Brawo dla naszego Isa szóstego.
Robię zaraz combo breaker.
O, pięknie spadł na niego i się zabił. O, to zrobił, co z...
Cheap and Days!
Następny idiota. Pojebało was.
No, mocno.
Dobra, zobaczmy.
62 tysiące zarobione, 53,5 tysiąca na czysto.
1300 expa prawie.
410 tysięcy, skurwysynu. Jeszcze muszę wbić.
11 tysięcy zrobiłem. Widzisz, na M103 11 tysięcy zrobiłem. 11 600.
Seba, ja idę ogarniać.
Co?
Pokój.
A, no to siema.
No siema.